Witam Cię w kolejnym odcinku vloga i w tym odcinku odpowiem na takie częste pytanie, które mi ludzie zadają, co bym zrobił, gdybym teraz zaczynał. Czyli na przykład nie miałbym listy mailingowej, nie miałbym rozpoznawalnego nazwiska, nie miałbym społeczności, która jest w stanie ode mnie kupować i od czego bym zaczął. Znaczy po prostu zacząłbym od tego, od czego zacząłem, <laughs> gdy zaczynałem, jeżeli chodzi o ten biznes internetowy. Czyli zacząłem od dzielenia się wiedzą. To najprościej mówiąc. Czyli po pierwsze oczywiście bym zdecydował i to jest największy problem wielu osób, bo jakby to, czego się nauczyłem przez lata, to jakby wiedza, jak coś zrobić, nie jest tak ważna, jak to, kim jesteś. Czyli jakby twoje cechy charakteru są ważniejsze, jakby to, jak rozwiązujesz problemy, jak działasz, jaki masz charakter. A pamiętaj, że charakter się wypracowuje, to się szlifuje jak diament. Więc ja zaczynałem właśnie od tego, że podjąłem decyzję, nie? Czyli to jest właśnie ten wybór niszy. I mam też taką znajomą klientkę, której pomagam, która jest u mnie na konsultacjach i ona mówi, że u niej klientki bardzo, znaczy najczęściej to chcą, żeby im pomóc wybrać niszę. I tu jest znów jakby ten ważny element, że to nie chodzi o to, że te osoby nie wiedzą za bardzo, jak to wybrać, tylko bardziej chodzi o to, że potrzebują pomocy w podjęciu decyzji. I to jest właśnie jakby ten rachunek, który płacimy od lat za to, że jak nas wychowywano w szkole, jak działa system edukacji, no bo tam jakby nie stawia się na umiejętność podejmowania decyzji, tylko tam się jakby zapewnia, że jak się wykujesz czegoś na pamięć, jak masz dobre oceny, to sobie poradzisz w życiu. No i później w tym dorosłym życiu my nie robimy wielu rzeczy, dlatego że nie potrafimy podjąć decyzji. Więc pierwsza rzecz to jest taka, żeby się nauczyć podejmować decyzje, bo wtedy sobie wybierzesz tą niszę, w której działasz. Ja to nazywam postawienie pionka na planszy, że na przykład ja zagospodarowuję tą niszę konkretnie. No jak już postawisz ten pionek na planszy, czyli wybierzesz niszę i jakby nie bój się tego, że no jak wybierzesz tą niszę, no to już całe życie tam będziesz, albo na przykład jak się okaże, że ta nisza nie zagrała i że jakby to nie jest to, co chcesz robić, albo to nie zarabia, albo ludzie nie kupują tego produktu, no to się nie martw, po prostu zaczniesz sprzedawać inny produkt, czyli jakby sobie zrobisz subniszę, no albo przez 3 lata może być tak, że zrozumiesz, w co się nie pchać, więc też jakby wiedza to na temat tego, czego nie robić, albo czego nie chcesz robić, jest też tak samo ważna, jak wiedza na temat tego, co chcesz robić. Więc wybrałbym sobie niszę i zacząłbym edukować na te tematy. Jedyna różnica by była taka, że jak ja zaczynałem, to głównie pisałem bloga, no bo wtedy jakby innych rzeczy się nie robiło. Więc pisałem i pisałem, doradzałem w kwestiach perswazji w sprzedaży, wywierania wpływu NLP, bo jakby to chciałem sprzedawać. Czyli dzieliłbym się wiedzą, fragmentami wiedzy w tematyce kursów, które za chwilę bym chciał tym osobom sprzedawać. Więc robiłbym taką właśnie drabinę, czy też powiedzmy lejek sprzedażowy, bardziej chyba był to lepsza nazwa to lejek sprzedażowy, czyli na początku daję wiedzę za darmo, czyli odpowiadam na pytania klientów, na ich problemy i to mi zbuduje wokół mnie społeczność. Oczywiście też, tak jak w 2009, jak zaczynałem, stawiałbym na budowanie listy mailingowej, bo to jest w sumie najważniejsze w tym wszystkim. Więc zacząłbym od tego, że podjąłbym decyzję, czym się zajmuję, wypisałbym sobie około 50 takich pytań, rzeczy, których mogę uczyć, zrobiłbym rozpoznanie, taki research gdzieś tam na YouTubie, czytałbym komentarze, zobaczyłbym, jakie filmiki w tej branży, którą chcę się zajmować i którą chcę zdominować, które filmiki się najlepiej tam oglądają. Poczytałbym komentarze, wypisałbym sobie słowa kluczowe, na przykład z Senuto, jakie ludzie mają problemy w tym zakresie i po prostu bym odpowiadał na pytania. Na przykład jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, to dzięki webinarom mam tysiące pytań, bo tam w jednej ankiecie mam 3000 odpowiedzi od ludzi, a czasami zadają po kilka pytań, więc tak bym to rozegrał. No i gdy już bym wiedział, czym się chcę zajmować, miałbym te po prostu serię tych pytań, problemów tych ludzi, no to bym właśnie zaczął robić to, co robię teraz, czyli nagrywał krótkie odpowiedzi i mówił, jeżeli chcesz więcej, zapisz się na listę. I zacząłbym robić webinary i jak już bym miał jakąś tam społeczność, wysłałbym do nich ankietę i zapytałbym się w tej ankiecie, na jaki temat chcą się uczyć, jaki jest ich największy problem, no i na ten temat bym po prostu stworzył kurs. Obserwuj mnie po więcej, żeby dostać informacje o kolejnych vlogach.